No to nawet i piosenki były, że, bo muszę tu coś powiedzieć, w czasie okupacji. Raz pewnego wieczora wyruszyliśmy z dwora, by odstawić robotę na fest, aby Niemców rozbroić, a Polaków dozbroić, by zasłużyć na chwałę i cześć. Otaczaliśmy pałac, warta stała u bramy, nasz komendant podskoczył do drzwi. In the off, krzyczy głośno, szwaby ręce podnoszą, a ze strachu migoczą im brwi. Broń na Niemcach zdobyta, każdy chętnie ją chwyta, a po lesie rozlega się pieśń o robotach poważnych i akowcach odważnych, którzy nieśli zwycięstwo dla was. Księżyc zaszedł za chmury, partyzanci za góry, każdy spieszył, by prędzej tam być. Bo każdemu wiadome, nawet w domu mówiono, broń na Szwabach musimy zdobyć.